To, co widzicie na ekranie, to obraz, który jest przechwytywany z gogli D J I F P V wprost na komputer. I jak zobaczyłem te materiały, że da się to zrobić, od razu pojawiły się pytania. Po pierwsze, czy działa z D J I F P V V jeden i V dwa z goglami? Tak, działa. To są gogle V jeden, to są gogle V dwa. Oraz najważniejsze, czy działa w Audience mode.
Audience.
Działa. To są gogle, które są połączone do drona, a to są gogle V dwa, które są w trybie Audience, czyli publiczności. I to właśnie one podłączone są kabelkiem U S B wprost do komputera. A jak to działa? No w sumie opóźnienie jest znaczne, ale działa. Będzie ze trzy cztery sekundy. Ale działa. No, to w tym wideo to byłoby na tyle.